Witam Was wszystkich, z tej strony mavis ordos i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Zbuduj zbroję Ironmana firmy De Agostini. I dzisiaj będę kończył budowę prawej ręki i nastąpi ogólne podsumowanie tego zespołu, ale zanim do tego dojdę, to zapraszam na statystyki. I tak, w dwunastym numerze mieliśmy yy, pięć części, pięć śrubek i zero baterii, co daje w sumie dziewięćdziesiąt osiem części, siedemdziesiąt cztery śrubki i cztery baterie. W numerze trzynastym, tutaj kończąc ten zespół, i zwłaszcza to tutaj, to było w sumie w całym numerze czternastym, trzynastym, mieliśmy, uwaga, uwaga, cztery części, zero śrubek i zero baterii, co daje w sumie sto dwie części, siedemdziesiąt cztery śrubki i cztery baterie. Tak więc ja rozpakuję to i widzimy się za chwilę. Zawartość numeru. A więc w numerze znalazła się informac-, kontynuacja informacji o e, wojnach zbroi. Jest artykuł na półtora strony. Zawartość numeru, instrukcja i jak zawsze ostatnio grafika trzy D. Informacje o doktorze Doomie oraz e, informacje o War Machine. I teraz e, jeszcze w pudełku mamy sześć części oraz, uważajcie, bo znowu, żeby wam nie wypadło z woreczka, mamy dwa typy śrubek. I teraz czas na budujemy zbroję. A więc dobrze, wyjmujemy najpierw te a, plastikowe niestety elementy. A szkoda, bo to są zewnętrzne elementy i mogłyby być metalowe. To przynajmniej Trochę by... No to trochę podobnie wygląda, ale mimo wszystko jak się spojrzy, to metal ma lepszą fakturę. I teraz tak, musimy założyć jeden element w drugi. A więc tak, musimy ustawić te elementy w ten sposób. A więc tym tutaj wcięciem w stronę tego wcięcia. I drugie to będziecie widzieli, że ta część będzie z dołu jakby. I teraz mamy użyć tych tutaj bolcy, które są metalowe i e, są dłuższe. I mamy przełożyć taki bolec od tylnej części. E, jak zobaczycie, ten bolec ma z jednej strony taką wypustkę i tą wypustką właśnie przekładamy tutaj do tego otworu, gdzie też jest taka wcięcie pod ten wypustek, a więc to może być tylko pod jednym, w jednym ustawieniu. Jak widzicie, teraz mi nie chce przechodzić, a jak ustawię ten tutaj wypustek w dobrym miejscu, to zaczyna wychodzić. I teraz, mając już tak przełożony bolczyk, nakładam zewnętrzną część i teraz całość będzie skręcona śrubką, śrubką, śrubką G M. Czyli G M to znaczy, że śrubka będzie montowana w metalu, bo ten bolczyk jest metalowy. Śrubka G M to ta z takim dużym kołnierzem. Co jest ciekawe, to tutaj, żeby to mogło bardziej płynnie chodzić, to też mogliby użyć jakiejś tefno, teflonowej wkładki. A tak to nie wiem. W każdym razie cały proces musimy powtórzyć z drugiej strony. A więc tak jak poprzednio, wyszukujemy, w którym miejscu mamy wypustek, przekładamy i od zewnątrz wkręcamy śrubkę. Znowu B M. Skręcona część wygląda właśnie tak. I u mnie tutaj jest luz z jednej i z drugiej strony.
Nie wiem, dlaczego tutaj trochę ten odstęp nie został zniwelowany. No dobrze, ale generalnie część się otwiera, rozsuwa i, od-, i zamyka. Nie wiem, jakoś nie jestem przekonany tutaj do tego połączenia. Ale teraz przechodząc do następnego punktu, wracamy do już wcześniej złożonej rzeczy. I teraz, jak widzicie tutaj te dwie wypustki, znaczy gwinty pod śrubkę i łącznie tutaj z naprowadzającymi wypustkami, będziemy to przykręcać tutaj do tego elementu, gdzie śrubkę będziemy wkręcać właśnie tutaj od tyłu. Więc ustawiamy model w ten sposób. Natomiast tutaj tą część naprowadzamy na bolczyki. I teraz używając dwóch śrubek I P, czyli tych tutaj, czyli tych tutaj śrubeczek, wkręcamy je. Pamiętajcie, że tutaj w tym miejscu śrubki mają gwint plastikowy, a więc uważajcie z siłą docisku. I teraz, jak swobodnie opuszczę tą część, o, to mamy taki właśnie efekt. I oczywiście tam jest tutaj trochę ruchu. No okej. I teraz naszym ostatnim zadaniem jest powrót jeszcze do poprzedniego numeru i zamontowanie ręki, którą po prostu mamy wcisnąć tutaj w ten plastikowy element. Okej, męczyłem się chyba z dziesięć minut. Skończyło się tym, że tutaj poluzowałem trochę te śrubki, żeby tutaj zrobić małą szczelinę między tymi dwoma częściami dłoni, aby e, ten plastik, który tutaj jest, ko, ko, nie, to znaczy kołnierz, który tutaj jest, tego plastikowej wkładki, mógł trochę mieć miejsce na rozszerzenie, ale Wciskałem, używając prawie całej siły, jaką miałem. Skończyło się tym, że jednak minimalnie podpiłowałem tą kulkę i w końcu udało mi się przycisnąć tą rękę. Po czym tutaj skręciłem z powrotem te wszystkie trzy śrubki. I teraz założenie tego by było ostatnią częścią, już montażową, gdyby nie to, że zapomniałem włożyć tutaj nakładek na te śrubki z jednej i z drugiej strony, ale to da się szybko naprawić. Dobra, te nakrętki wciskamy tym małym tutaj wyżłobieniem jakoś tutaj w tą stronę i wystarczy nałożyć i wcisnąć. To samo robimy z drugiej strony, czyli bierzemy nakładeczkę, ustawiamy to mniej więcej w ten sposób i zamykamy. I mamy dwie tej nakładeczki, ale jak widzicie, nadal tutaj całość to chodzi. Więc tak, czas na Podsumowanie. Tak oto doszliśmy do końca montażu prawej ręki Ironmana i no w całości to nareszcie jakoś wygląda. Przez to, że tutaj wciskałem tą rękę, to teraz nadgarstek lata mi jak nie wiem. Więc pewnie skończy się tym, że będę musiał tutaj e, odkręcić tą część i jeszcze raz przykręcić tą śrubkę mocniej, żeby nie mieć takiego efektu. Natomiast reszta, o, tutaj też niby jest zgięta, ale jak pod własnym ciężarem się zgina. Czyli to jest też tutaj kwestia włożenia nakładek właśnie tutaj w tych częściach. Natomiast ta część to no, najlepiej chodzi, najwięcej oporu stawia. No i, i tak. Co jeszcze po-, można o tym powiedzieć? No szkoda, że tutaj te części nie są metalowe, tylko plastikowe. Hmm. To chyba ta część nie jest tak, tylko bardziej tak powinna być ustawiona. O.
Ok. I teraz jak widzicie, od tego jak skręcaliście mocno śrubki, ile tutaj nakładek nałożyliście, to od tego całość będzie zależała. I tak naprawdę dla większości z nas ta, ta ręka była eksperymentalna. I teraz już mając kompletny, e, kompletną rękę, wiemy już co, czego się spodziewać po e, lewej ręce i jakie poprawki tutaj trzeba zrobić. I zapewne będę już lewą rękę składał ze wszystkimi poprawkami, a tutaj dodatkowe nakładki i dostanie się tutaj do tej śrubki, to już zrobię między odcinkami. Jeszcze w ramach statystyk, jak położymy sobie tą rękę, to no w porównaniu z ludzikiem Lego to no robi już wrażenie, zwłaszcza patrząc na wysokość. Jeżeli chodzi o wymiary, to no, na wysokość to jest takie dwadzieścia osiem centymetrów. No najwyższy tutaj na wysokości dłoni to jest cztery centymetry, na wysokości tutaj tych yy, nadramień, nad, yy, osłon nad, nadbarkowych to jest dobre sześć centymetrów. To jest też najszersza część, a więc tu mamy też sześć centymetrów szerokości. No i ręka się zmniejsza. Też widać tutaj po kratkach, że to jest dość duża część. No, w porównaniu z elementami, które już mamy, no to powoli możemy widzieć skalę całości. Jak już mówiłem, to jest dwadzieścia osiem centymetrów, czyli do połowy wysokości, czyli do sześćdziesięciu centymetrów, to już nam niewiele brakuje. No, można sobie wyobrazić, że głowa mniej więcej będzie na tej wysokości, albo ciut poniżej, ponieważ tutaj jest łączenie barku, to głowa pewnie będzie zamontowana gdzieś na tej wysokości. No i jeszcze zostanie, jak głowa ma jakieś no, sześć centymetrów, dwadzieścia osiem do sześć, trzydzieści cztery, czyli nogi jeszcze będą wystawały poniżej jakieś dwadzieścia osiem centymetrów, czyli tutaj do mojego kciuka, jak widzicie.
Więc no, gotowy model. Już pewnie będę mógł na tej całej podkładce rozłożyć i będzie sięgał jednej strony i drugiej strony, której obecnie teraz nie widzicie. I teraz jeszcze podsumowując tą część, to jak widzicie, to był numer czternasty. Ręka i te tutaj elementy to były pierwsze cztery numery, czyli samą rękę mieliśmy rozłożoną, prawą rękę rozłożoną na jedenastu numerach i zobaczymy, jak to będzie wychodziło dalej. I yy, tak na zakończenie jeszcze yy, powiem, że no trochę mnie smuci ilość yy, niemetalowych części, zwłaszcza tutaj tych. Wiem, że to mogą być ciężkie części, ale mimo wszystko yy, mogły one być metalowe. I jakoś tutaj te wtrącenia, wgniecenia, które są z jednej strony, to tutaj w żaden sposób nie wpływają na ruch tego, więc no, jeszcze zobaczymy, jak to będzie się komponować z gotowym tułowiem, ale tułów będziemy mogli budować dopiero pod koniec, bo jeśli dobrze widziałem, to teraz po prawej ręce będziemy budować lewą rękę, później będzie jedna noga, druga noga i dopiero na samym końcu będzie tułów. No i jeszcze gdzieś będzie e, podstawek pod Ironmana tutaj. E, mam w e, prenumeratę premium, więc podstawek też do mnie powinien dojść. Zobaczymy jeszcze, jak będą wyglądały kolejne gadżety. I yy, aha, przez to, że byłem teraz na dwutygodniowym urlopie, to ten filmik znowu ma opóźnienie, ale w zanadrzu jeszcze mam cztery numery, czyli już za tydzień będzie znowu e, ten tutaj część łokciowa i pierwsza dolna część e, lewej ręki. I przez to, że na ten moduł składają się dwa numery, na ten dwa, to będzie kolejny odcinek i jeszcze jeden odcinek. Tak więc to by było wszystko w tym odcinku. Dzięki, że jesteście ze mną. Trzymajcie się zdrowo. Cześć!